Wydaje mi się, że te warunki, które tam były, miały też bardzo duże znaczenie w tym, że między nami w pewnym momencie też dochodziło do konfliktów. No i przede wszystkim też chyba temperamenty i charaktery. No każda z nas, jak widać, jest bardzo spicy, <laughs> bardzo taka, że nie da sobie w kaszę dmuchać i chyba to. Na pewno nie chciałam, żebyśmy się kłóciły w swoim zespole, bo to na pewno miałoby wpływ na to, że mogłybyśmy przegrywać. Ale jeżeli chodzi o same takie kłótnie, wymiany zdań, to można powiedzieć, że jestem w tym doświadczona, <laughs> bo w wcześniejszym programie, w którym brałam udział, takie rzeczy były na początku dziennym, więc...
Co było najtrudniejsze tam na miejscu?
Przetrwanie najtrudniejsze było na miejscu. <laughs> Po prostu, naprawdę, jakbym po prostu to nie było na kamerach, jakbym nie miała potwierdzenia, że naprawdę byłam w tej dżungli i że przetrwałam chociażby jeden dzień, to nikt by mi nie uwierzył z moich znajomych, nikt. Warunki były ekstremalne, jak widać już po pierwszym odcinku. Ja pytałam na pewno, czy jak dojechałyśmy na ten kamp dla wygranych, czy to na pewno ten dla wygranych, bo mi się wydawało, że to jest ten loser camp. <laughs> Dramat, po prostu dramat. Ja nigdy nawet nie spałam pod namiotem. Dla mnie to było coś po prostu strasznego. Starałam sobie wmówić się, że jest przytulnie w tym namiocie i jak już weszłam do tego namiotu, chciałam sobie zarezerwować łóżko i nagle patrzę, tarantula. No i jak tutaj człowiek ma się jakoś zachęcić do tego, żeby tam zostać?
I co zrobiłaś?
Nic, wyszłam i wybiegłam, a!
Ale jak sobie z tym radziłyście?
No, przyznam szczerze, że było ciężko. Z dnia na dzień było, chyba nawet mogę stwierdzić śmiało, że coraz ciężej. Szczegółów nie będę zdradzać, bo to bez sensu, żebym spoilerowała, bo nie będzie nikt chciał później oglądać z zaciekawieniem. Ale no było mega, mega ciężko, ekstremalnie. Nie wiem, czy chciałabym powtórzyć coś takiego drugi raz.